Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek zajęć z AutoCADem. Dzisiaj mam nadzieję, że krótszy odcinek dotyczący bloków. W tym przypadku już przygotowałem tutaj pewien rysunek. Jest to symbol, czy właściwie narysowane takie zaznaczenie okna z opisem. No i tutaj kilka rzeczy chciałbym poruszyć. Niezbyt szczegółowo chciałbym ten temat rozwijać, ponieważ no, on jest bardzo, bardzo obszerny i myślę, że tutaj nie byłoby takiej potrzeby, żeby wszystkich szczegółów opowiadać czy tłumaczyć. Dla osób, które będą to potrzebowały, to na pewno zbadają ten temat samodzielnie. Chciałbym tylko ogólnie wytłumaczyć, na czym polegają bloki. Jeżeli popatrzymy na nasze główne okno, to tutaj mamy bloki zaraz za narzędziami dotyczącymi warstw i w tym menu bloków możemy właśnie tworzyć bloki. Jest to coś, z czego ja już bardzo rzadko korzystam, ale wielu architektów korzysta z tego, ma bloki dynamiczne, które się zmieniają. Zatem czym jest blok? Blok jest to zespół linii, czy zbiór linii, który tworzy pewną spójną całość, która może mieć pewne dodatkowe właściwości. Przeciwieństwem, czy powiedzmy uproszczoną wersją bloku jest grupa. Ja może pokażę, czym to jest. Komenda jest group. Ja ją wpiszę z klawiatury group, tak, group, o, przepraszam, tutaj, o, teraz. Group, jeżeli wpiszę group, to tutaj jest właśnie coś takiego jak grupa. Mogę nadać grupie nazwę, ale nie muszę. Mogę zaznaczyć właśnie całość. To były wcześniej osobne linie. Może ja to jeszcze pokażę, zanim proszę zobaczyć tutaj. To są poszczególne linie. Linie zwykłe, polilinie, tekst i tak dalej. Zatem znowu komenda group. Zaznaczam całość i potwierdzam spacją. Teraz utworzyła się ta całość jako jedna grupa. Widzimy, że gdy zaznaczę, to zaznaczą się wszystkie linie i mamy jeden uchwyt, który pozwala na przesuwanie tego, obracanie i tak dalej. To jest grupa i ona pozwala na właśnie połączenie elementów rysunku w jedną całość. Jeżeli chcemy, żeby to nie było osobne linie, zmniejsza się liczba uchwytów, no ma to kilka tam zalet. Ale ta grupa właściwie na tym etapie niewiele pomaga, czy na niewiele pozwala, więc ja to cofnę. Ctrl Z to jest właśnie cofnięcie. Tutaj znowu widać, że mam poszczególne elementy. I teraz co mogę zrobić? Mogę z tego uczynić blok. Mogę wcześniej jeszcze zrobić atrybuty. Z tymi atrybutami na przestrzeni czasu się trochę zmieniało. Wcześniej, ja nie wiem, kiedy to się zmieniło, bo nie korzystam z tej funkcji. Kiedyś to było tak, że definiowaliśmy tekst i później wybieraliśmy, że on jest atrybutem. Tutaj mam tekst, zaznaczyłem go, żeby sprawdzić, jaka jest wysokość tego tekstu. To jest oczywiście jakiś taki przykładowy okno numer 34, tak, czyli typ okna numer 34, czyli O34.
Treść jest O34 i tutaj właśnie wymiar czcionki, to jest to istotne, co dla mnie ma znaczenie. <clears throat> I teraz tak, może zacznę od tego, że utworzę atrybut. W tym celu muszę tutaj rozwinąć to okienko i tutaj jest coś takiego jak Define Attributes, czyli zdefiniuj atrybuty, wybieram to i program pyta mnie, żebym zdefiniował. I teraz tutaj dla mnie to nie jest aż tak bardzo intuicyjne. Tak, to jest to, co będzie wyświetlane, a prompt to jest to, jak to będzie nazwane, więc tutaj to będzie opis okna, a tu by było konsekwentnie o powiedzmy 0,1, tak byśmy zaczęli, tak? I tutaj jest, czy ma być jakiś standardowy opis, no i tutaj można by wpisać O01 albo O cokolwiek. Możemy to zostawić też puste. Tutaj warto wpisać wymiar czcionki, ja sobie to sprawdziłem, więc to jest 5. Tutaj ustawienie czcionki, no i tutaj chciałbym, żeby to było middle center, czyli środek i następnie potwierdzam, że dokonałem tego, robię OK. I tutaj pojawia się ten mój blok. On się przykleił, no nie w środku, tak jak miałbym, <laughs> jak to było w tym przypadku, ale mogę go tutaj odstawić. On wtedy przeskoczy i tutaj widzimy już ten uchwyt, więc ja mogę teraz ten mój oryginalny tekst, który tutaj był, usunąć i w jego miejsce wstawić ten oto tekst. On, mimo że trzyma się przy kursorze, on teoretycznie powinien wskoczyć na środek, co zresztą zrobił. No tutaj nie wiem, czy to jest błąd, czy to jest zamierzone, tak to wygląda. Mam teraz już atrybut i teraz bym chciał wygenerować z tego, co tu widać, jeden blok, więc tutaj wybieram Create Block, tak? Wpisanie komendy block z klawiatury. Tutaj widzimy też tą podpowiedź, jakie jest hasło. Pozwoliłoby też z klawiatury wpisać tą komendę. No i teraz nazwa. No to jak ten blok chciałbym nazwać, no to niech to będzie blok okno. Tak? Następnie, co ten blok definiuje? Czy co w nim powinienem zdefiniować? To jest pierwszy punkt wstawienia, czyli punkt, który będzie służył dla mnie jako miejsce, gdzie będę chciał to okno wstawiać. I teraz warto się zastanowić przy blokach, gdzie takie okno nam najwygodniej wstawiać. Moim zdaniem najwygodniejszy punkt to będzie tutaj, żeby wstawić go, więc wybieram pick point. No i wskazuję ten punkt, że to jest to miejsce. On sobie sczytał współrzędne, to właściwie nie ma znaczenia, to mogłaby być dowolna współrzędna. On zapamięta, że ten punkt jest tym punktem, który będzie służył do wstawiania tego nowego bloku. Następnie, i znowu mógłbym tutaj wybrać Specify on Screen, jeżeli bym to zaznaczył, to po wyjściu z tego menu musiałbym wskazać, jakie obiekty mają mi utworzyć blok, albo mogę je wybrać teraz. Wybieram zatem to okno i okienkiem sobie całość zaznaczam, potwierdzam spacją, gdy już dokonałem wyboru. Tu w tym momencie powinien się taki miniaturowy podgląd pojawić.
Mogę całość opisać, co to jest, że to jest okno i tak dalej, ale i mogę jeszcze wybrać, w jakich jednostkach to jest. To okno było narysowane w centymetrach, więc ja chciałbym tutaj zdefiniować centymetry. Dlaczego to ma znaczenie? Dlatego, że AutoCAD wie wtedy, jak to wstawiać w niektórych przypadkach. AutoCAD, tak jak to już mówiłem wcześniej, działa ogólnie bez jednostek, ale tutaj warto wpisać, w jakich to jest jednostkach, bo jeżeli wiemy, w czym rysowaliśmy, to wiemy, jak będziemy ten blok wstawiali, że powinniśmy go odpowiednio dopasować. Czyli jeżeli skala naszego rysunku była w milimetrach, no to będzie to trzeba dziesięciokrotnie zwiększyć i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Mógłbym też dać, tutaj zaznaczyć Open Block Editor, wtedy to by mi się otworzyło w edytorze bloków. Bloki można edytować, za chwilę o tym powiem. Ja tego nie wybieram i tutaj mam do wyboru, czy chcę zostawić te obiekty bez zmiany, przekształcić je na blok, czy je usunąć, a blok zapisać w pamięci. Ten blok pod nazwą okno będzie zapisany. On będzie zapisany w naszym rysunku. Niekoniecznie będzie go widać. Jeżeli czasami mamy rysunki, w których jest bardzo mało narysowane, ale które mają dość duży rozmiar. To może być spowodowane, że jest wiele definicji różnych bloków w tym rysunku i one bloki właśnie siedzą w rysunku, w którym zostały utworzone i komenda purge, czyli po polsku nie pamiętam, jak się nazywa, pozwala na usunięcie właśnie rzeczy niewykorzystanych w rysunku. Bloki mogą być właśnie takim jednym z aspektów. Więc ja chcę, żeby mój blok został przekształcony, to znaczy te linie zostały przekształcone na blok, nie zostały zatrzymane, zachowane jako linie i też nie chcę, żeby były usunięte, a po prostu blok w pamięci rysunku został utworzony, więc klikam OK. I teraz pojawiają się właśnie te atrybuty. Opis okna, no i tutaj mogę wpisać o powiedzmy 0,2 i robię OK. Teraz się trochę oddalam i tu pojawił się ten mój blok. To, co widzimy, zmieniła się jak gdyby grubość moich linii, tak? One są tutaj cieńsze, wcześniej były grubsze, ja mam zaznaczone tutaj wyświetlanie grubości linii i jeżeli zaznaczę teraz ten mój blok, widać, że tutaj jest ten punkt wstawienia. Ten blok też, proszę zwrócić uwagę, urósł. On teraz, ponieważ mam tu wybrane milimetry, jest dużo większy, bo punkt 00 nam się zmienił, dlatego przed chwilą po ukończeniu tworzenia bloku widziałem tylko fragment bloku, no bo on został przekształcony. Program odczytał, że ja go zapisałem w centymetrach, domyślnie w tym rysunku widać, miałem ustawione milimetry, więc program tak to przetworzył. I teraz jeżeli wybiorę sobie taki blok, tu mogę poprzez podwójne kliknięcie na ten blok wchodzę do edytora właśnie tych właściwości. Tu tych właściwości mogłoby być więcej. Tu są te tagi, tak? To jest to, co jest tu wyświetlane. Prompt to jest właśnie, co to jest, no i jest tam jego wartość i mógłbym tą wartość zmieniać właśnie z O02 na powiedzmy O i tu dam spację 0,3 i widzimy, jak to się automatycznie czy na bieżąco zmienia, więc ja to cofnę, bo za mało miejsca, potwierdzam OK.
Dobrze, ale teraz jeżeli wybiorę blok i będąc nad nim kliknę na prawy klawisz, pojawia się okno kontekstowe i tutaj mam edit, to znaczy tutaj block editor i wtedy otworzy mi się jak gdyby nowa zakładka, której tutaj chwilowo u góry nie widać. AutoCAD przejdzie w taki typ edytora bloków. O, proszę bardzo, to się zmieniło. Tło się robi takie trochę szare. Oczywiście to można w opcjach skonfigurować, ale standardowo ono ma inny kolor. I tu mam dużo różnych możliwości, które pozwalają na stworzenie różnych rzeczy z blokami. Ja nie chcę tego tutaj szczegółowo omawiać, bo jest to bardzo obszerne. Więc to jest właśnie możliwość tworzenia bloków z atrybutami. Ten atrybut można było wcześniej zdefiniować i tu proszę zobaczyć, mogę sobie pozmieniać te poszczególne rzeczy. I teraz już widzę, dlaczego te linie są takie cienkie, bo one trafiły nie na tą warstwę, na którą chciałem, one trafiły na warstwę wymiary i opisy. I teraz ja sobie zaznaczyłem wszystkie te linie i zmieniam tutaj warstwę na warstwę 2. Ona jest gruba. No i teraz zrobię tutaj Close Block Editor i program mnie pyta, czy chcę zapisać te ustawienia dla bloku okno, tak? Czyli Save the changes to okno. OK, to wybieram i proszę zobaczyć, już teraz te linie są grube. Pod tym względem edytor bloków, którego no, w bardzo starych wersjach oczywiście AutoCADa nie było, jest wspaniałą sprawą, bo możemy sobie, jeżeli o czymś zapomnieliśmy, popełniliśmy błąd, coś poszło nie tak przy tworzeniu bloku, możemy to w przyszłości zmienić. I tutaj też powiedzmy, to jest rama okienna. Gdybyśmy chcieli na tym etapie dodać tutaj kreskowanie do tych prostokątów, które stanowią czy zaznaczają ramę okienną, też byśmy to mogli zrobić. Więc to są te możliwości, które tutaj wszystkie mamy tym edytorem bloków, że możemy właśnie pozostałe różne rzeczy zmieniać, wprowadzać zmiany i modyfikować to według naszych potrzeb. Te bloki, ja tutaj może to zamknę, te bloki potrafią też być takie adaptujące się, czyli możemy wpisać na przykład, zdefiniować szerokość tego okna i później byśmy wybierali tą szerokość i blok by się dostosowywał, więc tu tych możliwości jest bardzo wiele. Niektóre bloki, z którymi się spotkałem, potrafiły szczytać sobie napisy z rysunku i tak dalej, i tak dalej. Ja jednak zauważyłem, że czasami te bardzo zaawansowane bloki przy wymianie plików, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z programami albo innych producentów, którzy też obsługują format DWG, albo inną wersję, że one potrafią generować problemy. Już miałem taką sytuację, gdzie Z punktu wydruku miałem informację, zapytanie, jako że no w AutoCADzie siedzę, że rysunek z pewnym blokiem nie pozwala na wydrukowanie go. To był taki bardzo specyficzny blok, który do ramki sczytywał sobie nazwę pliku, żeby wyświetlać, jak ten plik się nazywa. No i tam to drukowanie się nie udawało na drukarce, dlatego że domyślamy się, że to było spowodowane tym blokiem, bo w momencie, gdy ten blok się usunęło, to wydruk był możliwy. Zatem pokrótce, to są bloki. Można je edytować wtórnie, można wprowadzać atrybuty. Ja pokazałem tylko jeden atrybut, ich może być więcej. Mogą one też mieć charakter dynamiczny, czyli taki dopasowujący się. To jest na przykład stosowane, widziałem przy drzwiach, że dla bloku definiujemy szerokość drzwi i one odpowiednio się zawężają lub poszerzają w zależności jaki wymiar jest i ten wymiar też tam gdzieś występuje. Dobrze, na ten odcinek to by było wszystko. Serdecznie dziękuję i do kolejnego.